Witajcie w pierwszy letni, chłodny wieczór. Nie wiem, czy u Was też jest taka masakra, czy jest z 12 chyba teraz, czy nawet 11 stopni. My sobie już od godzinki siedzimy u nas przed domem na pomoście. Paweł łowi leszcza za leszczem. Zobaczymy, czy dalej też mu będą tak brały.
No, metoda dzisiaj zwycięża. Znaczy w ogóle w ostatnim czasie widzę, że metoda to jest coś niesamowitego. Ja swoją przygodę z metodą zacząłem no w sumie zaledwie kilka tygodni temu przecież. Prosiłem Was wszystkich o porady. Masę tych porad zeszło. Dostaliśmy paczuchę od Bandit Carp, weszliśmy w współpracę z marką Bandit Carp. Bardzo dziękujemy za świetne zanęty i to wszystko złożone do przysłowiowej kupy naprawdę działa i przynosi efekty. Także na przestrzeni tego odcinka też oglądajcie, bo pojawi się turbo, turbo konkurs. No mi się wydaje, że tak grubego konkursu u nas nie było. Choć był dosyć gruby konkurs związany z kołyską karpiową, ale tutaj mamy naprawdę grube nagrody. Oglądajcie dalej, zobaczycie jakie nagrody i dowiecie się, jakie są zasady konkursu. Zapraszamy na materiał. No, coś jest konkretnego. Żeby tego nie zerwać teraz.
Ale jest duży. Bandit Carp działa cuda. Masakra, no albo znowu jest zaczepiony gdzieś tam za płetwę, albo to jest naprawdę duża ryba. Ale co on tak szaleje, ty? Jaka torpeda. Nie no, za górną płetwę jest zaczepiony, dlatego tak świruje, wiesz?
Ty może to...
No chodź tu. No, facet, wskakuj. O. No.
Ja musiałam pomóc.
Tym razem nie ma. <laughs>
A która to by już była?
No ja ci powiem szczerze, nie wiem. Ale
Ja naliczyłam tak z 10-11 minimum.
właśnie my łowimy jedna za drugą, a sąsiad obok nic. <laughs> Tylko że my łowimy na metodę, a sąsiad obok na rówaka, na spławika.
To się nazywa magia metody.
Magia metody, właśnie. No ja się w metodzie zakochałem, to jest coś dziwnego, bo kurczę, rozkminiłem sobie po prostu. Mam swoją metodę, mam na metodę. Mam małą łyżkę kolejną.
W sumie u ciebie to w każdej metodzie <laughs> łyżka znajdzie miejsce.
Ja jestem pan Łyżka.
Fibuś, czemu nie łowisz z nami? Czemu ty tutaj śpisz sama? Nie no kurde, połowa lipca i 12 stopni? To jest jakieś po prostu przegięcie. Naprawdę jest dzisiaj chłodno. Wracam do Pawła. Może miał jakąś kolejną fajną rybkę w międzyczasie.
No w międzyczasie dwie rybki miałem. Jedna taka mniejsza, a druga taka konkretna, taka około 40 cm. No, na podajniku pusto, ale dumbbellsik jest. Ryby spieprzą.
Skąd wiesz, że drapieżnik chodzi?
No bo drobnica poszła w górę cała tutaj nagle.
Nie ma to jak z panem na rybach, nie Fifcia?
Chodź, no hop, no hop.
Ona jest wygrzana, w domku sobie spała na narożniku.
Kaloryferek przyszedł do nas.
Wiesz, ile jest stopni?
Ile?
12.
No żart.
To wiosna normalnie, nie środek lata.
Nie ma.
Ale było branie.
No, a to takie branie potrafi ściągnąć wędkę, kurczę, z tego, z widełek. No więc co z tym konkursem? Słuchajcie, mamy dla was naprawdę gruby konkurs. Ostatnio było grubo, teraz będzie tłusto. Całkowicie. Bo mamy dla was gotowca. Odbierasz paczkę i idziesz na ryby z tym, co przyszło. Tak to sobie wymyśliliśmy. Co jest do wygrania? Full zestaw od Mistrall. Od wędki po przypony, poprzez foremki i podajniki, sitko do namaczania, elastyczne wiaderko, no totalnie wszystko. Od A do Z. Co jeszcze? Od Bandit Carp mamy cały zestaw przynęt, zanęt, wszystkiego co potrzebujecie, żeby wrzucić do wody i wyciągnąć rybę. A co trzeba zrobić w zamian, żeby wziąć udział w tym mega fajnym konkursie? Przede wszystkim jest to konkurs dla subskrybentów naszego kanału, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz Fikotów, zostaw suba. W komentarzu pod ostatnim naszym filmem na YouTube napisz, jak zaczęła się Twoja przygoda z Method Feeder i czemu ta technika wędkarska tak Cię urzekła. Polub 3 fanpage. Oczywiście nasz na Facebooku, Mistrala i Bandit Carp.
A pod postem konkursowym na Facebooku zaproś do zabawy dowolną ilość znajomych. Zwycięzców wybierzemy spośród osób, które się najbardziej przyłożyły. A na koniec zaznaczam, że jest to zabawa. Nie sprawdzamy tego, czy każdy z Was odkliknął wszystkie nasze prośby konkursowe. Ale jeżeli podobają Wam się takie konkursy, jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał, to wzięcie do serca sobie tych konkursowych kilku próśb jest bardzo dobrym sposobem. Zapraszamy do zabawy. A, i rozwiązanie konkursu za tydzień, dokładnie za tydzień. Jest, to już naciągnęło, tam ryba siedzi po prostu. Dobra, ja to muszę podebrać. Nie ma, kurwa. Patrz, naciągnęła i tak zostawiła. Ale dziwnie te ryby się zachowują teraz. Tak jakoś leniwie. Naciągnął i zostawią. Nie ma.
Nie zasysają przynęty. Czemu?
Nie wiem.
Chyba przestała im smakować.
O, zerwała się. Ale rybka była i się odczepiła. Ale co? Dzisiaj fart naprawdę duży. Połowiliśmy jak mało kiedy. Ryba za rybą, ryba za rybą. Ale kończymy, bo już jest dosyć późno. Więc wszystkie rybki zaraz trafią do wody z powrotem. A my trafimy do domu.
No i teraz kolejna rybka siadła. Ja już podajnik czyszczę. Ryby musimy już wypuścić, bo w siatce się już po prostu robi ciasno. Ja tutaj z wieczora założyłem sobie taką malutką siateczkę. No może nie malutką, no ale taką niewielką w sumie. No ale nie sądziłem, że aż taki obfity połów będzie tego wieczora. Także zaraz wypuszczamy ryby. Będę w ten sposób. Inaczej to się nie da. Mam nadzieję, że wszystkie żyją. Wszystkie. Elegancko.